You got my heart, got my mind. I think about you all the time.
Moim zdaniem wygra Kacper Błoński, ale to wiecie, to jest moje zdanie, nie? To jest tak jak dużo bardziej wolę tak prywatnie, no bo w sumie nie znam Kubańczyka, tam raz w życiu z nim rozmawiałem, Marcina Malczyńskiego, ale uważałem, że po prostu Kubańczyk wygra, nie? To nie ma tutaj nic. A wiesz, ty się nie musisz, kurwa, jeden z drugim na czacie obrażać. Kacper Błoński po pierwsze jest bardziej doświadczony, już walczył, wie co to jest wyjść do, do ten, jest wyższy, yy, trenuje dłużej, yy, na bank będzie więcej od niego ważył koniec końców, bo on zbijał, więc odwodnił się, napił się wody, już jest pięć kilo cięższy, wiesz o co chodzi. Nie wiem, bo ja się nie wiem za bardzo czego po Wardędze spodziewać, bo z... no jedyne co widziałem to jak wyprowadził cztery ciosy wczoraj na tym, na konferencji, nie? Znaczy na media treningu. No totalnie nie wiem, nie? Kacper ma predyspozycje genetyczne, kurwa, do takich, do takich bitek chociaż. Psychicznych raczej nie ma. Nie jest jakiś silny mentalnie. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Jadą. Odwrotna Wardęgi. Dziwnie chodzi Wardęga tak. Dobra, Loła mu zajebał. Bardzo dziwnie chodzi Wardęga i tak powoli, tak ospale jakby. Trochę kurwa jak ciężarówka. Kurwa, jak on kopie źle. Zobaczymy zaraz. Kurwa. No ja nic nie mówię, ale... No nie wiem, źle to, źle to wygląda dla Wardęgi, tak szczerze. No nie wiem, może, może jeszcze musi się wkupić w rytm. Nie wiem, nigdy nie widziałem jak walczy, ciężko mi powiedzieć. Ale miałem takie przeświadczenie, że on, wiecie, police trainer, coś tam chodzę po górach, że taki zwinniejszy będzie. No trochę mu kurwa najeb najebał garści. Nie ma, nie ma jak skrócić. Nie ma jak skrócić Wardęga, za długie ręce ma kurwa Błoński. O! O, ale mu zajebał kopa na czoło! Ja pierdolę, kurwa Kacper! Zajebał mu w ten tatuaż! Nie no, to jest kurwa Gigi. Matko święta.
Oj, Wardęga już jednego oka nie ma. Trochę jak Rocky w tym, w czwórce. Ach. No teraz wygląda, jakby klęknął do wiadomych celów. Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, podniósł głowę trochę. Ach. Kurczę, Błoński ma przewagę siły, zasięgu, wszystkiego. No tak jak myślałem, no. Ty, dusi go w stójce! Dusi go w stójce! Koniec. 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 Ty kurwa, zemdlał chyba. Albo nie ma siły może, ty co jest? No kurwa, leży jak Jezus na krzyżu. Dobra, żyje. Uff. To aż się przestraszyłem, jak tak kurwa leżał z... jak Adrian Polak. Nie no, dominacja, dominacja, no. Dla mnie to było obvious, możecie Kacpra nie lubić, no ale...
Muss für mich niemals verstellen, denn ich war niemals ein Blender. Bin so authentisch, selbst im Fancy Ron ist ist der Gangster. Im Knast haben wir geträumt, wir rauchten Season am Fenster. Ich hab damals schon versprochen, dass ich mich niemals ändere.